Siemka wszystkim, z tej strony Kitek, a dzisiaj zrobimy loda ekipy.
Ekipy?
No, z, nie, tak naprawdę zrobimy lody Kitka, tylko do tego będziemy potrzebować właśnie czegoś takiego, ponieważ będziemy próbować odwzorować strzelającą posypę.
Czyli zrobisz własne lody?
No, a teraz zapalamy światła i zaczynamy.
O!
Słuchaj, mamy taki ogólnie... Nagrywasz mnie? Nagrywasz mnie? Dobra, słuchaj, mamy taki problem ogólnie, bo na początku będziemy potrzebować opakowania oraz y, patyczka, który...
No, tak.
Ty robisz? Co ty robisz?
Zapalam.
Słuchaj, patyczka... Nie, on się roztopił, muffinka!
No jak go trzymałeś, tak to się dziwisz. Ojoj.
Dalej dobry.
Ale taki krzywy trochę.
Nie ma problemu.
<laughs>
Mm. Dobra, jeżeli chodzi o to, to ja biorę się za pałaszowanie loda po to, żeby odzyskać mój patyczek, po czym zaczynamy robić loda kitkowego.
Ale wiesz, że masz wielki patyk od sushi.
Co?
Wielki patyczek od sushi mogłeś wziąć.
Dlatego, że chciałem po prostu loda zjeść.
A, okej, dobra.
Będziemy używać do tego pomarańczy.
I co, dobry?
Dobra, ogólnie to tak, na początku musimy zrobić opakowanie, czyli przerobimy najlepiej opakowanie ekipy na opakowanie Kitosława. Co wy na to?
Napiszcie, czy wolicie truskawkowe, czy cytrynowe, tak? Bo to są jakie smaki?
A to jakie cytrynowe to jest? Mi chyba obojętnie. Ważne, że jest strzelająca. Eee, posypa!
Właśnie ją straciłeś.
Tak, dobra.
<laughs> No już Kitek nie jest u mnie.
Dobra, zaczynamy. Hmm? No kończę, patyczek potrzebuję, no. Dobra, ogólnie tak. Ja się biorę za malowa- malowanie go na czarno, bo przecież płatki Kitka były czarne.
A co tam mamy?
To?
Mamy farbę czarną i żółtą i białą.
Pędzelki. Białą. Biorę się za malowanie, tylko skończę tego loda. Jest. Słuchaj, patyczek już odzyskaliśmy, teraz musimy go wysuszyć. Ogólnie wiesz, jakbym miał swoje lody, to bym tak patyczków nie pozyskiwał, no ale...
Fu!
<laughs> Dobra, no to co? Zaczynamy. Ty, ja się ubrudzę.
No.
Moje nezuko ubrudzę.
No, mieliśmy tą bluzkę z boksów z Magnificonu. I jedziemy na Pyrkon!
Wow, dobra. Jeżeli ktoś chce nas spotkać, przyjść, pogadać, przytulić się czy coś.
I dać Kitkowi przypinkę do rynku.
O właśnie, przypinkę kitkową, jeżeli ktoś chce mi dać, to zapraszamy oczywiście na Pyrkon. Gdzie będziemy? Tak, mam tu. Dobra, zobaczymy, czy to działa. Czy ja to pomaluję? Myślisz, Muffinka, to się zepsuje, czy nie?
<laughs> Aż podejdę. Wiesz, Kitek, że mogłeś zacząć od lodów, bo one się muszą trochę mrozić.
Nie, nie mogłem, bo ja będę musiał jakoś te lody zrobić, więc ja będę...
Czemu? W tym?
No a jak?
Żartujesz?
No a jak zrobimy loda idealnej tej szerokości?
Ja cię kręcę, co on wymyślił?
Czy jak ja to wezmę tym suszarką, to czy to się weźmie i zwinie?
A próbuj.
Bo to jest plastik. No to trzeba...
Nie. Zimny nawiew.
Muffinka. Muffinka, nie, nie będę dwa razy tego robił.
Zimny nawiew.
Słuchaj, to jest sesja testowa. Jeżeli wyjdzie, to wypuścimy takie lody na rynek. Będziemy mieli lody kitkowe. Muffinkowe niepotrzebne. Kitkowe lepsze.
Farba mi się chyba zepsuła po śmierci. Za długo trzymałam ją na słońcu.
Muffinka!
Co?
Suszę to!
No widzę, ale wziąłeś zimny nawiew?
Żeby było... O ma... Co?
Zimny nawiew!
Nie, ciepły.
No to weź zimnym.
Czemu? Co za... Szybciej wyschnie na ciepłym.
Okej.
Bru. Dobra, ja to... No nie!
Okay. Nie umiesz włączyć suszarki.
Dobra, słuchajcie, ja teraz suszę ten nasz papierek, po czym nałożymy drugą warstwę, no i bierzemy się za robotę loda z posypą. Dobra, podsuszyłem trochę nasz e, elegancki papierek w kolorze oczywiście czarnym. Teraz bierzemy białą farbę i będziemy na niej rysować... E, no co jest?
Mamy tej białej farby? Nieważne, udało się. Teraz narysujemy na nich ki kilka kitków po to, żeby elegancko wyglądał i w międzyczasie zaczniemy przygotowywać nasz sok i strzelającą posypę. Nie mam jeszcze zielonego pojęcia, jak zrobię, żeby ta strzelająca posypa nie strzelała. Masz jakiś pomysł w ogóle, Muffinka, jak to zrobić?
Nie mam pojęcia.
Ja też nie wiem, jak oni to robili, więc ogólnie mam tutaj duży problem, ale zacznijmy może od naszego papierka. W niektórych miejscach jest jeszcze niedosuszony, ale ja bym tutaj już zaczął malować, bo to nie ma czasu. O, nakładamy nasz emblemat. Emblemat to się nazywa? To jest emblemat.
Znak firmowy.
Znak firmowy, kitkowy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Troszeczkę nie wyszedł, ale nie jest źle. I teraz...
Wiesz, że opakowania pod lodów robi się w tą stronę.
Którą?
No w tą.
Ale moje się robi w tą.
Dobrze.
Masz jakiś problem do tego? Zrób sobie lody muffinkowe, to będziesz miała w drugą stronę.
Nie.
Nie ma żadnego problemu. Ja ci...
Jeśli chcecie, to zostawcie dwa tysiące łapek w górę.
To wtedy robimy lody muffinkowe.
Miałeś napisać xkitek albo lody jakieś tam. Kitkowy mróz mózgu.
Lodowy kitek. Co jest do?
A, ty już piszesz, ja myślałam, że ty jeszcze kota rysujesz.
Ty. Dobra, myślę, że... Zobacz, tu byśmy jeszcze tylko dodali jednego kota i myślę, że opakowanie nie wygląda źle, ale brakuje do niego tej naklejki, tak jak wcześniej mieliśmy holograficzną, albo mojej twarzy. Właśnie, nie, nie wydrukowaliśmy mojej twarzy.
Kitek.
I co ja teraz tu przykleję?
Ja wiem co? Naklejki z naszego sklepu muffinki kropka p l już jeszcze kilka zostało, więc proszę bardzo, powiedz, którą chcesz.
Yy, zepsułem kota.
Ja bym wybrała... Jak to?
Zepsułem kota.
To zaklej go naklejką.
Nie, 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 on zostanie, ponieważ to jest taki gorszy kotek, ale dobry. Dobra, wybieramy, ja bym wybrał y, cuksowy, że one są takie cukierkowe, dobre, pyszne.
No bo jak strzelająca posypa, no to cuksy.
No, właśnie, to jest, to jest akurat dobre. Ojej, jak one pozamykane są tutaj.
Weź delikatniej.
No. Tego cukiereczka.
Uważaj, bo to się przykleja.
Przykleimy. No, ostatnio muffinkę przyklejaliśmy. I tu bym chyba go dał w tą stronę. O, dobrze, zobacz, elegancko.
Chcecie kitkowe naklejki w sklepie? Koniecznie napiszcie.
Jak myślisz, elegancko to wygląda? Podobają ci się? Kupiłabyś takie lody?
No. Ej, fajnie wyglądają, szczerze.
No, powiem ci, że idealnie w mojej kolorystyce, jak zawsze, czyli biało-czarne. I teraz w tym momencie pora przygotować.
Tego potwora!
Dobra, ogólnie jeżeli chodzi o nasze lody, to postanowiłem, że będą to lody o smaku pomarańczy. Teraz mam taką bardzo dużą zagwozdkę. Czy ja jestem w stanie wycisnąć z niej sok, muffinka?
Wątpię. Nie masz wyciskarki.
Właśnie takie... I miałem tak, poszedłem i wziąłem pomarańcze i mówię, na wszelki wypadek wezmę sok pomarańcza mango, więc troszeczkę nie będzie pomarańcza. Wiesz co, napijmy się tego soku na początku. Jeżeli będzie dobry, to...
A to jest sok?
Nie.
A to nie jest napój?
Jest dobry. Nie wiem, czy to jest napój, czy sok. Słuchaj, to może zrobimy tak. Ja tutaj naleję, bo ja mam teraz taki bardzo, bardzo trudny dylemat, ponieważ ja mam tu strzelającą posypę i jak ja mam teraz zrobić, żeby ona, tak jak w lodzie ekipy, nie wystrzelała, zanim ją zamrozimy?
Kitek.
No Muffinka, to pomóż mi coś, no! Ja to...
A może weź najpierw ją wsyp do opakowania, zamroź ją i dopiero później nalej tam soku.
No. W sensie, że pierw wsypać do opakowania, od razu do zamrażarki na jakiś czas i dopiero potem zalać sokiem, szybko wymieszać znowu do zamrażarki, żeby było chłodne.
Tak. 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 Tak.
Ty, to jest dobre akurat.
Tak. Wiem.
Dobra, to co? Poczekajcie, no pierw to rozpakujmy. I teraz tu są smaki chyba, tak? Tutti frutti czy Coca-Cola?
Tutti frutti.
Tutti frutti tak wiesz, owocowo, co nie?
No, tak wiosennie, znaczy jeśli lato, nie?
Bo, poczekajcie, jak wsypiemy do tego, to będzie strzelać, co nie?
Tak, kitek.
Widzisz to, czy nie? No tak strzela!
Dostaniesz w twarz.
Tego tak em, nie ogramy, no niestety. A może sok też pasowałoby zmrozić przed tym.
Nie wiem, czy to coś da.
No to już strzela!
Bo miałeś tam mokro!
Zapomniałem!
Daj, włożę to.
Dobra, wiesz co, Muffinka? Lejemy to do środka i do zamrażarki.
Nie.
Lejemy to, nie ma co...
Nie, Kitek, a patyczek.
<laughs>
O mój Boże. O, łateczko, stop! Kitek, to jest bardzo zły pomysł. To jest potwornie zły pomysł.
Pomóż mi szybciej!
Ja nic nie poradzę.
Czekaj, daj mi te... Wow, co mi strzeliło w rękę?
Że z tego?
Ej, ona strzela górą!
O, mi w oko strzeliło!
O nie, o nie, wylewa się. A nie, może to ja rozlałem, dobra.
No, pewnie ty.
Nie, za, za dużo dałem! Dobra, idziemy to mrozić. Okej, tak więc jesteśmy po dniu tak naprawdę, no nie wiem, nie cały dzień minął, jakieś dwanaście godzin. Lodowy kitek już jest gotowy, ogólnie jest zamrożony. Wczoraj troszeczkę wyciekł i widzę, że nasza naklejka niestety zda...
Moja <gasps> naklejka!
Ej, zobacz! Farbę odkleiła, to farba nie zdała. To nie nasza naklejka.
O, pokaż! Mówiłam ci, że ta farba już chyba się zepsuła.
Widzisz?
Trochę czasu leżała.
Z drugiej strony, wiesz, szybko ją do tego. Ogrzaliśmy ją na szybko, potem zmroziliśmy ją, więc...
Wow, jaki zamrożony to będzie.
Dobra, słuchaj, odpakowujemy lodowego kitka. Lodowy kitek to jest... Musimy zdjąć naszą...
A, <laughs> gumka, związaliśmy go gumką recepturką, ale na szczęście czarną, pod kolor loda.
Dobra, tak więc pora otworzyć ten opakowanie kitkowe.
Znaczy opakowania.
Napiszcie w komentarzu, czy takie opakowanie by wam się podobało.
Mi tak.
Myślę, że trochę by ją można dopracować, albo gdyby te lody były czekoladowe.
Ej, możesz nie pokazywać tej niepomalowanej części, bardzo cię proszę. Weź nie ośmieszaj się.
Przepraszam. Dobra, słuchajcie. Najważniejsze jest to, czy nasza strzelająca posypka działa, w co wątpię. Nie, moje opakowanie się zepsuje, no ale...
Wow. Ale kształt spoko.
Myślę, że kształtowo... Ojeju.
Weź nie pryskaj na mnie.
Oj.
I co z tą posypką? Patrz.
Wow, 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 wow.
Ale pokaż kształt. Ej, ciekawe.
Dobra, powiem wam tak. Jeżeli chodzi o wielkość loda, no to jest naprawdę mega. Teraz tak, strzelająca posypa nie strzela.
Mocarne.
Ej, dobry.
Nie strzela.
Mm, ale w ogóle on jest miękki u góry.
Bo ta posypa może jakoś tak, wiesz.
Tak, to jest cukier, racja.
Czyli już nie strzela?
Strzela trochę, ale tak leciutko mi strzeliło raz, czekaj.
Strzela faktycznie.
Strzela, strzela, jest, działa, ej!
Słuchaj, pamiętaj, pamiętaj, że oni tą strzelającą posypę mają na tej jakby takiej skorupce.
Zadziałało!
To też może być y, rozwiązanie tego problemu.
Mm, na pewno, ale wiesz, przez to, że wrzuciłem tego bardzo dużo, niektóra przedrwała pre przez zamrożenie.
No.
Naprawdę sztos, czyli da się to ogarnąć, czyli strzelające lody z posypą bez posypy, znaczy w sensie no jest. I naprawdę sztos, i smakuje mi ten lód. Jest pomarańczowy. Eksperyment mimo wszystko się udał, jestem zadowolony, mimo że ta posypka jeszcze bym tutaj dopracował. Smakowo super, ogólnie pomarańczowy, brakuje właśnie takiej jakiejś polewy.
Patrzcie, jak łatwo możecie robić sobie lody.
No, powiem wam, że na, teraz na lato kupujecie sobie lody ekipy, po czym mrozicie sobie kolejnego loda. To jest sztos. Zobacz, odpakowujesz i masz takiego i naprawdę fajnie wygląda, w sensie...
No. Fajnie, jakby był se- serio taki.
No, a ja co? Mam nadzieję, że taki odcineczek wam się podobał. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. A, no i chciałem was poinformować, że jeżeli chcecie wysłać nam jakieś paczki, fanarty i inne rzeczy, możecie teraz na skrytkę pocztową, która jest w opisie, a my możliwe, że je otworzymy na odcinku. A jeżeli taki odcinek wam się podobał, łapeczka w górę, subskrypcja, dzwoneczek i piszcie przede wszystkim, co dalej robimy. Może Milky Secret Boxa Kitka zrobimy. To było sztos!
Joe musiałbyś przerobić, ale nie masz jeszcze kota.
Ta kitka.
Pa!